Witajcie bardzo serdecznie, kochani widzowie. Premiera tego filmu będzie ze względu na mecz w przerwie meczowej o godzinie 21:30. Lecimy z tematem. Zamach ISIS pod Moskwą. Co z tego wyniknie? Gruby zamach, po 137 osób nie żyje, wiele osób jest <clears throat> rannych. Bilans ofiar śmiertelnych na pewno wzrośnie. Polityka na świecie. Każdy kraj jest wstrząśnięty tym, co się stało w Rosji, jednak <clears throat> Putin oskarżył o to Ukrainę. Obecnie Putin wycofał się z oskarżenia Ukrainy i potępił ISIS. ISIS przyznało się do tego, że to był zamach ich ludu, jednak taka ciekawostka. To nie byli ludzie ISIS, a z Turkmenistanu podobno ludzie. Co o tym sądzić? Nie wiem. Ja o tym nic nie sądzę i nic nie będę sądził. Po prostu żal tragedii ludzkiej. No. Czy kraje wyciągną wnioski? Jeśli ISIS atakuje Rosję, to czy powinniśmy czuć się w dzisiejszych czasach bezpieczni? Nie. Bowiem wystarczy tylko, że jakieś członkowie ISIS zaatakują jakiś kraj europejski, przedostaną się przez granicę na przykład do Polski i będzie rozruba. A tymczasem smacznego i do zobaczenia wkrótce.